Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Drodzy bracia i siostry, ze względu na to, że w jednym z ostatnich materiałów, który dotyczył blackoutów, czyli wyłączenia prądu w Europie, możliwości zaistnienia takich zdarzeń, o czym informowały media, a ja to jeszcze odniosłem do wcześniej publikowanego orędzia. W tym miejscu w prawym górnym rogu ekranu znajdziecie odnośnik do tego materiału. W jego ramach pojawiło się wiele komentarzy, które dyskredytowało źródło tych informacji. Był to portal Polsat. Wiele osób mówiło i pisało o tym, że mieszka w Europie, że nic o czymś takim nie słyszało. Dlatego postanowiłem odnieść się nieco szerzej do tego wątku i pewne rzeczy usystematyzować w tym właśnie nagraniu. Na wstępie chciałem powiedzieć, że ja nie zajmuję się tutaj weryfikacją orędzi, po prostu wskazuję na pewne okoliczności, które mogą świadczyć o tym, że niektóre z nich mają duży potencjał do tego, żeby się spełnić. Wskazuję na konkretne orędzia, które mówiły o danym zdarzeniu. I to odpowiednio dużo wcześniej, bo te orędzia, które tam przytaczam, zdaje się, że były publikowane chyba 6 miesięcy czy rok nawet przed tymi zdarzeniami, o których słyszymy w tej chwili. Teraz na ekranie widzicie zrzut ekranu z artykułu polskiego. Zaraz odniosę się do też mediów zagranicznych, żeby ten temat nieco, mówię, bardziej usystematyzować i naświetlić, bo wiele osób, mimo tego, że widziało to, co prawda, to tak by to wynikało z komentarzy, że nie wierzyło w to, że takie informacje się pojawiały, że to są jakieś manipulacje. Dlatego teraz chciałem wam pokazać tutaj artykuł z portalu Interia, ale zaraz przejdziemy też do zagranicznych mediów, w ramach którego jest właśnie odniesienie do tych informacji o przerwach w dostawach prądu w Europie. Artykuł jest z 12 listopada i tutaj między innymi możemy przeczytać, że w hiszpańskich sklepach zaczyna brakować latarek i butli kempingowych, a w Europie nie ustaje dyskusja na temat blackoutu, czyli długotrwałych przerw w dopływie prądu.
W Austrii do przejścia na samowystarczalność energetyczną szykują się największe koszary wojskowe. I część wspierających tezę blackoutu ekspertów twierdzi, że wywoła go kryzys energetyczny, inni wskazują na burze słoneczne. Odnośnie wpływu słońca też było jakiś czas temu publikowane orędzie, które na koniec tych rozważań zostanie przypomniane. Niemniej w tym momencie pozwolę sobie dalej kontynuować ten temat. I jak widzimy tutaj, rozważania na temat blackoutu w Europie rozpoczęła Austria i tamtejsze Ministerstwo Obrony. Czyli to nie jest, tak jak niektórzy sugerowali, jakieś informacje, które po prostu podają portale internetowe, niesprawdzona plotka, tylko to jest oficjalna informacja z austriackiego Ministerstwa Obrony. Tam od końca października emitowany jest 4-minutowy film, w którym uczy się mieszkańców Austrii, jak przygotować się do długotrwałego braku prądu. I Claudia Tanner, czyli austriacka minister obrony, informuje, że to nie jest kwestia tego, czy dojdzie do wielkiego blackoutu, ale kiedy. I ona w oficjalnej wypowiedzi podała nawet przybliżoną datę tego wydarzenia, czyli od 2022 roku do 2025. I zapewniła, że prawdopodobieństwo wystąpienia blackoutu w ciągu najbliższych lat wynosi 100%. To jest oficjalna wypowiedź ministra obrony narodowej Austrii. Idźmy dalej. To jest jeszcze zrzut z tego samego artykułu, gdzie macie tutaj zaznaczony nagłówek, który mówi o tym, że pobór gazu z magazynów w Europie jest najwyższy od 4 lat. To jest spowodowane walką z tak zwanymi zmianami klimatu. Po prostu wiele gospodarstw domowych i państw przechodzi na ogrzewanie gazem, rezygnując z innych dotychczas dostępnych źródeł energii, takich jak opalanie węglem. I efekt jest właśnie taki, że jak informuje biuro maklerskie PKO, jeśli zima będzie mroźna, a mieliśmy takie orędzie, które mówiło o tym, że właśnie będzie mroźna ta zima i wiele gospodarstw nie będzie w związku z tym przygotowanych na to. Wówczas europejskie zapasy spadną do historycznych minimów. Rosyjskie media podają, że mimo zwiększenia dostaw przez Gazprom, poziom rezerw w europejskich magazynach koncernu nie rośnie. Dlatego, bo jest zwiększone zapotrzebowanie na gaz. Także w Polsce wiele przecież pieców, tak zwanych tych kopciuchów, zostało wymienionych na piece gazowe. W związku z tym zapotrzebowanie na gaz w Polsce również wzrosło.
I dalej w ramach tego artykułu możemy przeczytać, że Wiedeń wskazał, że w dobie wysokiej cyfryzacji podczas przerwy w dostawie prądu przestałyby działać sygnalizacja świetlna, komputery, bankomaty, telefony, internet. To jest dokładnie to, o czym mówiło właśnie orędzie, do którego odnośnik był wskazany w prawym górnym rogu ekranu. O uwstecznieniu. O tym mówił święty Michał do Luz de Maryi, że w Europie będzie uwstecznienie i że ludzkość będzie musiała nauczyć się żyć bez pewnych wynalazków. W dalszej części tego artykułu, co macie tutaj zaznaczone też niżej, jest informacja o tym, że sposoby radzenia sobie z długotrwałymi brakami w dostawie prądu umieścił również w internecie niemiecki rząd. I to także nie jest informacja po prostu z jakichś tam portali, tylko to jest oficjalna informacja dostępna w niemieckich stronach rządowych. Czytamy m.in., że w Bonn zorganizowano jednodniowy dzień wsparcia w sytuacjach kryzysowych. Jego współorganizatorem było Federalne Ministerstwo Ochrony Cywilnej. A hasło wydarzenia brzmiało: blackout, co robić, gdy nic nie działa. Więc po raz kolejny widzimy, że to są informacje, które po prostu podają oficjalne kanały rządowe. To nie jest po prostu jakaś kaczka dziennikarska. Zestawy przetrwania opublikowała też hiszpańska prasa. Co prawda czytamy, że Teresa Ribera, czyli trzecia wicepremier i minister do spraw transformacji ekologicznej i wyzwań demograficznych Hiszpanii, zapewniła, że dostawy energii elektrycznej w Hiszpanii są gwarantowane, ale jak sięgniecie do tego wcześniejszego materiału, odnośnik do którego był w prawym górnym rogu ekranu, to tam jest podana informacja o tym, że Hiszpania jest z kolei uzależniona od dostaw gazu z Afryki, a od pewnego czasu mają dosyć poważny problem z jedną z nitek przesyłu gazu i ten przesył gazu do Hiszpanii znacząco w ostatnim czasie zmalał. I to już ostatni zrzut ekranu, jeżeli chodzi o ten artykuł. W nagłówku możemy zobaczyć m.in. to, że długotrwałe wyłączenia prądu, podobnie jak pandemia, to są scenariusze, które zdaniem ekspertów kilku europejskich rządów realnie zagrażają w najbliższych miesiącach Europie.
I zdaniem części ekspertów Wiedeń obawia się skutków kryzysu energetycznego, który, jak twierdzą, już się rozpoczął, bo Rosja i Algieria osiągnęły maksimum produkcji gazu. Tutaj eksperci wskazują również na zbliżające się burze słoneczne. Co ciekawe, właśnie w tym przedziale, które wskazywała wcześniej austriacka minister, w tym przedziale czasowym, czyli 2022-2026, Słońce przejdzie przez okres maksymalnej aktywności i po dojściu do Ziemi burze mogą mieć bezpośredni wpływ na infrastrukturę metalową, taką jak rurociągi, linie kolejowe, telekomunikacyjne czy linie przesyłowe energii elektrycznej. Odnośnie aktywności Słońca będzie zaraz po tych rozważaniach przypomnienie pewnego też wydawałoby się ciekawego z tego punktu widzenia orędzia, do którego wysłuchania będę zapraszał. Teraz widzimy, i to już będzie krótko, bo to przegląd tak naprawdę jeszcze tych mediów europejskich, gdzie też widzimy właśnie informację o tym, że to nie jest tylko specyfika, że w Polsce o tym ktoś napisał, o tym się pisze w Europie i to w wielu miejscach. Jeżeli sami też poszukacie tego tematu, to znajdziecie wiele artykułów na ten temat. Ja wybrałem po prostu dwa pierwsze, powiedzmy, z brzegu, które o tym mówią. Jeden anglojęzyczny, drugi też anglojęzyczny, ale to jest tłumaczenie ze źródeł hiszpańskich. No i tutaj widzimy, że co ciekawe, austriacki rząd zaleca, żeby zaopatrywać się w wodę, w żywność, w świece, w baterie, w paliwo. To są oficjalne po prostu informacje, jakie można znaleźć na stronach europejskich mediów. I w ramach tego zrzutu ekranu możemy między innymi też przeczytać, że ten blackout, czyli długotrwałe wyłączenie prądu, jest drugim największym zagrożeniem, z którym będą musiały się, czy mierzą się poszczególne kraje po pandemii w zakresie bezpieczeństwa. Tutaj widzimy jeszcze jeden zrzut ekranu, który właśnie też przypomina o tym, o czym już była mowa, czyli o tym, że w opinii ekspertów prawdopodobieństwo wydarzenia w przeciągu 5 kolejnych lat jest bardzo wysokie.
I znowu pojawia się zalecenie do tego, żeby gromadzić podstawowe środki, takie jak jedzenie, picie, leki w domu na co najmniej 10 dni. Tutaj jest kolejny zrzut ekranu, tym razem z źródeł hiszpańskich. Zresztą ci, którzy znają język hiszpański, to widzą, że to po prawej stronie w języku hiszpańskim właśnie odnosi się do tego, że to jest po prostu tłumaczenie z artykułu po hiszpańsku po to, żeby mogło trafić do większego gremium ludzi. I tutaj w zasadzie możemy przeczytać to samo, czyli odniesienie do tego, że pojawiają się liczne ostrzeżenia o tym, że ewentualność wystąpienia blackoutu jest bardzo wysokie i jest realnym zagrożeniem. No i tutaj już ostatni zrzut ekranu, też z tego samego artykułu, który wskazuje na to, że właśnie to zdarzenie, czyli ten blackout, jest niesamowicie niebezpieczny i jest konieczne, żeby przygotować populację na taką ewentualność, na wystąpienie właśnie takiego zdarzenia. Mam nadzieję, że te zrzuty ekranu i te informacje, i też zachęcam do tego, żebyście sami dosięgnęli i poszukali informacji, bo to nie jest bardzo trudne do znalezienia na ten temat, potwierdzają to, o czym była mowa już w tym poprzednim materiale, uwiarygodniają go jeszcze. No i też zachęcam do tego, żebyście sięgnęli właśnie do niego, przypomnieli sobie, też pokazali innym, bo wszystko wskazuje na to, że to orędzie, które tam zostało przypomniane, które jest nawiązaniem do tej sytuacji, ma wszelkie predyspozycje do tego, żeby się spełnić. I ja jeszcze raz chciałbym podkreślić, że ja nie przesądzam o prawdziwości tych objawień czy orędzi. Ja po prostu zachęcam wszystkich do tego, żeby postępować według nakazu, jaki dostaliśmy w pierwszym liście do Tesaloniczan 5, 19, 21, który mówi o tym, żeby ducha nie gasić, proroctwa nie lekceważyć, wszystko badać, a co szlachetne zachowywać. Do tego gorąco Was zachęcam. Ja nie usuwam żadnych komentarzy, chyba że są jakieś wulgarne i obraźliwe. Pozwalam wypowiedzieć się tutaj w sekcji komentarzy każdemu, nawet tym, którzy mają inne zdanie.
Bo szanuję indywidualne podejście i opinię każdego. Niemniej chcę wskazywać też na pewne okoliczności, które, tak jak w tym przypadku, raczej przemawiają za wypełnianiem się pewnych zdarzeń, które były przepowiedziane już jakiś czas temu w ramach właśnie orędzi, które są tutaj publikowane. Co nie oznacza rzeczywiście, że orędzia są na 100% prawdziwe, bo ja tego nie przesądzam, ale ja w to gorąco wierzę. A to, czy wy, drodzy bracia i siostry, też będziecie w to wierzyć, jaka jest wasza opinia na ten temat, to też zachęcam do tego, żeby się tymi opiniami w sekcji komentarzy dzielić. I teraz was gorąco zachęcam do tego, żeby przypomnieć sobie i wysłuchać tego orędzia odnośnie tej kwestii, o której mówiłem wcześniej. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z krótkim komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowany ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, błogosławię was miłością, którą znajduje się jedynie, będąc wiernym naszemu Królowi. Żyjecie w czasie, w którym przez to, że słuchaliście głosów innych niż ten naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa oraz naszej Królowej i Matki, pozwoliliście, by wszedł w was zamęt, niedowiarstwo i pycha, wyrażając na zewnątrz to, co w człowieku najgorsze, kiedy ten buntuje się z niedowiarstwa przeciwko domowi ojcowskiemu. Zmierzacie ku chwili, w której człowiek będzie walczył z człowiekiem, zapominając, że jest stworzeniem Bożym. Z powodu głodu, który czai się nad ludzkością, i z powodu mroku tak gęstego, że nie będziecie mogli zobaczyć własnych dłoni. Będzie to mrok jak ten, który człowiek nosi w swej duszy przez ciągłe grzechy, w których zanurzyliście się jako ludzkość. To pokolenie doświadczy uwstecznienia w technologii, aż człowiek nie będzie wiedział, jak żyć bez wygody obecnej chwili. Życie bez zatrzymywania, by zbadać własne wnętrze, doprowadza was do bycia nieczułymi, do myślenia, że wszystko jest fantazją i przez to się nie nawracacie.
Umiłowani naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Słowo Przenajświętszej Trójcy jest sprawiedliwe i prawdziwe. Słowo, które przekazuje wam nasza Królowa i Matka, jest prawdziwe. Ludzie nieczuli, przewrotne pokolenie, ileż będziecie cierpieć. Przygotujcie się, nie zapominajcie o tym. Czasy stają się coraz cięższe. To, co macie wycierpieć, nadciąga. Nawróćcie się. Patrzcie, jaka jest ludzkość. Nawróćcie się już. Błogosławię was. Moje legiony anielskie was ochraniają. Miłość i ochrona Przenajświętszej Trójcy oraz naszej Królowej i Matki pozostają z wami. Każdy anioł stróż ma być kochany i wzywany z większą wiarą w tym czasie. Wzywam was do stałego odmawiania Różańca Świętego oraz koronki do Bożego Miłosierdzia. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, niezgłębiona miłość Boga pozwala, żebyśmy byli ostrzeżeni. Ludzkość jest uparta. Pozostawmy tą przeszłość. Przyjmijmy posłuszeństwo i przygotujmy się, nie tylko materialnie, lecz duchowo. Nie czekając na ciemność wywołaną przez człowieka, ani na tą, jaką zapowiedziało nam niebo. Nawrócenie, nawrócenie. Amen. 19 październik 2021.